Dzisiaj podwójne wydarzenie, bo mamy Festiwal Kariery, czyli miejsce, dzięki któremu mogą młodzi ludzie, ale i dorośli zobaczyć, w jakich zawodach można się kształcić, w jaki sposób można rozwijać się zawodowo. To bardzo ważne, aby młodzi ludzie zobaczyli możliwości konkretnych prac, które mogą wykonywać dzięki zdobytemu wykształceniu, ale ważne jest również to, aby dorosłe osoby, te, które już pracują i zastanawiają się być może nad zmianą pracy, zobaczyli, w jakich konkretnych miejscach, w jakich zawodach można znaleźć dobrą pracę. A oprócz tego dzisiaj wyjątkowa uroczystość, bo podsumowanie Opolskiej Ligi Zawodowców to konkurs, dzięki któremu uczennice i uczniowie klas zawodowych, klas technicznych mogą porównać swoje umiejętności, mogą rywalizować. No a dzisiaj już ci najlepsi otrzymali nagrody. Nagrodziliśmy logistyków, fryzjerów i fryzjerki, nagrodziliśmy mechatroników i agrotroników. Nagrodziliśmy te zawody, które są nam bardzo potrzebne, ale które są też taką marką naszego regionu. Cieszę się, że konkursy te cieszą się popularnością, bo to taki, taka możliwość pokazania, że mamy młodzież, która kształci się na naprawdę bardzo dobrym poziomie.
Edycja w tym roku Kariera napędzana wiedzą to hasło przewodnie. Chcemy pokazać mieszkańcom naszego regionu, którzy dzisiaj tutaj do nas przybyli, a to nie tylko młodzież ze szkół czy też studenci, ale osoby dorosłe. Chcemy pokazać, w jakim kierunku się rozwijać, inspirować do zmiany, bo ta czasami jest potrzebna w naszym życiu, nie tylko prywatnym, ale również zawodowym. Dlatego mam nadzieję, że ciekawe wykłady motywacyjne związane z właśnie z kompetencjami przyszłości, z budowaniem ścieżki rozwoju, z kreowaniem swojej przyszłości, ale również część wystawiennicza z udziałem uczelni, szkół średnich i przede wszystkim przedsiębiorców, tych większych i tych mniejszych, którzy mówią o tym, jak właśnie rozwijać się.
Tak, tak praktykujemy od wielu lat, aby promować kształcenie zawodowe w regionie i takie wydarzenie właśnie jest poświęcone tak, aby właśnie młodzież mogła być z jednej strony doceniona, ponieważ za chwileczkę będziemy wręczać nagrody w konkursach w lidze zawodowej, która była organizowana dla wszystkich uczniów, uczniów szkół kształcenia zawodowego w szkołach województwa opolskiego, ale również spotkania mentoringowe, tak jak przed chwilą właśnie z znanymi osobami, które mówią, jak właśnie postępować w życiu, aby osiągnąć sukces. Oczywiście mamy teraz tutaj dużo wystawców, ponad trzydziestu wystawców, szkoły, zakłady pracy związane z opolskim rynkiem pracy.